Wczorajsze wiadomości ze świata kryptowalut. czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Bitcoin ustanowił nowy rekord. Cena przekroczyła sto dwadzieścia cztery tysiące dolarów, po czym spadła w okolice sto osiemnastu tysięcy. Dominacja Bitcoina na rynku to około pięćdziesiąt siedem procent, a jego kapitalizacja wynosi około dwa przecinek trzydzieści pięć biliona dolarów. Cały rynek kryptowalut wart jest ponad cztery biliony dolarów. Na rynku E T F-ów nic nie zwalnia. jedenaście zatwierdzonych funduszy spot Bitcoin przyciąga coraz większy kapitał instytucjonalny. BlackRock poinformował, że jego portfel kryptowalut przekroczył już sto miliardów dolarów z wyraźną dominacją Bitcoina. Również Citigroup rozważa wejście na rynek stablecoinów i uruchomienie usług powierniczych dla aktywów kryptowalutowych, w tym E T F-ów. To kolejny sygnał, że tradycyjna bankowość wchodzi coraz głębiej w świat cyfrowych aktywów. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj kanał, zostaw lajka i udostępnij ten short znajomym. Razem budujemy społeczność świadomych inwestorów.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!